Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mati zero cztery i dzisiaj otworzymy sobie mega zestaw startowy Ekstraklasy. Kosztował on trzydzieści pięć złotych. Tutaj piszę i jest tutaj tak: trzy saszetki, album, plansza do gry, magazyn z regułami gry i trzy karty z limitowanej edycji. Dobra. Dobra. Limitki odłożymy. To są limitki. Mamy album. Tyle wszystkich kart. Najrzadszą kartą jest trofeum i niezwyciężony. I idziemy dalej. Tutaj mamy oficjalny przewodnik. To jest coś pewnie typu jakaś lista kontrolna kart. Tak przypuszczam, ale nie wiem. Jak grać. No, szybko przewijał, bo to takie średnio potrzebne. Gwiazda, Górnik Łęczna, tak, to jest cała ta lista też. Dobrze. No. Są trzy saszetki. Wydawało mi się coś, że są otworzone, nie wiem czemu. Mamy planszę do gry. I jedziemy z saszeteczkami. Pokażę wam, co jest najrzadsze. Najrzadsze karty są od góry. Czyli niezwyciężony i trofeum są karty, które są po jednej każda. Może którąś dzisiaj trafimy. Kurczę, muszę się przyzwyczaić do tego, że karty specjalne są od przodu, a nie od tyłu. Albo gdzieś od środka, bo wtedy od razu pokazuję kartę specjalną i to już nie jest takie mega troszeczkę taka ciekawość. Mamy Riera, o, powtóreczka. Nawet tutaj mam obok. Trafiliśmy ją sobie na ostatnim filmiku z saszetkami. Riera. Merbasz, Merbasz, Merebaszwili. Giorgi. Barisic.
Maloka. Ten multipack jest oczywiście z Empiku. I, i, i. Duet nie do powstrzymania. Jest to karta jedna na... Jest częsta, wiem tyle. I to jest na... Na siedem saszeteczek. Ale bardzo, bardzo ładna. Już chyba mówiłem, ale te karty bardzo przypominają karty Ligi Hiszpańskiej tegoroczne także. Są wręcz prawie takie same. Tylko teraz muszę pamiętać, że to od tyłu muszę pokazywać. O tak. I tak, dobrze. Jedziemy. Kriwiec. Bednarek. Nunes. Mackiewicz. Haraslin i Gwiazda. Jest to karta taka nawet częsta. Jest to karta jedna na siedem saszetek, czyli jest to karta, no, nawet częsta, jak to mówiłem przed chwilą właśnie. Tak. Ale karty są bardzo, bardzo ładne. Moim zdaniem to jest na razie najładniejsza edycja Ekstraklasy. Napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem też to jest najładniejsza edycja Ekstraklasy. A ja tu otwieram znowu od tyłu. Ciągnijmy. Hop. Aha, no jest idol. Bardzo dobrze, jest to karta częsta, więc z tyłu pewnie będzie. Jak się ta karta nazywa? Bo to jest nowa edycja, muszę się też nauczyć. Przyszła gwiazda, no. Czyli karta, która prawie zawsze występuje przed idolem. Kowilo. Oho, ho! Patrzcie, co my tu mamy. Jest to trofeum, które jest jedna karta na siedemdziesiąt sześć saszetek. Jest to najrzadsze trofeum i jestem pod wrażeniem ogromnie. Jest to trofeum, ale to trofeum nie wygląda jakoś szczególnie. To jest po prostu... Liczyłem na coś więcej, naprawdę liczyłem na coś więcej. Ta karta wygląda, no... Tak szczerze to mi się nawet bardziej bazówki podobają. Myślałem, że to trofeum jak jest takie, że takie to będzie jakoś się świeciło świetnie i że to był tył i teraz odwrócę, a tu jest jakaś fajna, a to jest po prostu jakiś kodzik mamy też do strony Panini Adrenalyn. I dostaniemy pięć bonusowych monet do wykorzystania w grze online. Ciekawe, czy to dużo, czy to mało, nie wiem. Tak otóż to wygląda. Średnio. Arak i Rega, przyszła gwiazda.
Jakoś to mega, mega nie wygląda ta karta. Naprawdę zawiodłem się na tej karcie. Chyba że to nie jest to trofeum. Nie, no jest to trofeum. Cieszę się, a zarazem jestem zawiedziony. Bo na kartę najrzadszą liczyłem na coś mocnego. Tak otóż to wygląda ta karta. No. I mam nadzieję, że opening multipacka... O, przepraszam, przepraszam, bym coś jeszcze zapomnił, zapomniał. Ale, ale, jeszcze mamy limitki. Pierwszą limitką jest Gutkowskis. Też bardzo ładne karty. Przepraszam. Drugą kartą jest Wasiliew. To jest bardzo, bardzo ładna karta. Vincius. No. I to by było na tyle. I teraz mam nadzieję, że Wam się podobało. I zapraszam na moje inne odcinki z Ekstraklasy. Jeszcze mam w zamiarze otworzyć Blaster Box. I jeszcze coś pewnie z Ekstraklasy za niedługo otworzymy. Ale co to nie wiem, za niedługo też będzie na kanale bardzo fajna rzecz. Ale kiedy to będzie, to nie wiadomo. No i to by było na tyle. Do zobaczenia. Narka, pa i siemaneczko.